Cześć, ja nazywam się Dominik Markowski, jestem prezesem klubu Toastmasters Leaders. W tym filmie pokażę Ci, jak zrealizować projekt Pathways. W tym celu wchodzimy na stronę toastmasters.org, logujemy się do centrali, a następnie przechodzimy do zakładki Pathways, następnie Go to Basecamp. W tym miejscu logujemy się dalej do Go to Basecamp. Jak widzisz, przeszliśmy na inną stronę i w tym miejscu interesuje nas nasz edukacyjny tutaj ten transkrypt, tak, czyli Innovating Planning w moim przypadku i głównie chodzi nam o kliknięcie tego przycisku. To jest główne pole, którym się będziemy zajmować, właśnie lista projektów, podział na levele i lista projektów właśnie z możliwością ich realizacji. Jeśli rozpoczynamy, tak, oczywiście jest to level pierwszy. Jest, zanim go zrealizujemy, jest tu przycisk Active, więc go aktywujemy i trzeba sobie w tym momencie powiedzieć, że dany projekt jest podzielony na takie trzy kwestie, czyli taka przedmówcza, powiedzmy, mowa i pomówcza, nazwijmy to roboczo w ten sposób. Chodzi o to, że jeśli chcemy dowiedzieć się, o czym jest mowa, to właśnie aktywujemy sobie dany projekt, realizujemy go, następnie mówimy mowę i co jest ważne, warto też wrócić do tego Toastmasters.org, do Basecampa, ze względu na to, że realizujemy tutaj samą ewaluację. Tak jak ja wczoraj miałem mowę i mimo tego dalej jest status in progress, ponieważ w tym momencie musimy kliknąć tutaj launch i dokończyć projekt. Mamy mianowicie odpowiedzieć na pytania, czego się nauczyliśmy i to będą zapewne również inne informacje, o których możecie się przekonać, realizując projekt. Co ważne, przeklikając w tym miejscu w Toastmasters.org, nie zostaniemy zapisani na mowę, ponieważ do tego służy EasySpeak, mianowicie portal dla Toastmasterów z całej Europy, gdzie możemy posługiwać się i zapisywać na różne mowy. W naszym przypadku przechodzimy na najbliższe spotkanie.
I tak, żeby zapisać się na mowę, a tak naprawdę nie zapisujemy się na mowę, tylko jakby zgłaszamy się na propozycję tych mów, a konkretnie zaraz to powiem, co mam na myśli, czyli request a speech. I tak, wybieramy tytuł, jeśli jeszcze nie wiemy, tak, jaki będzie tytuł, możemy, jest to wymagane, żeby wpisać, możemy, że będzie do określenia, do ustalenia. Wybieramy podręcznik, z którego realizujemy dany projekt. Jest to, już jest wybrany podręcznik, teraz projekt, czyli kolejny. Jak widzisz, na ten jestem już zapisany, w sensie zgłosiłem się na ten projekt. Kwestia jest taka, że wiceprezes do spraw edukacji musi teraz przypisać konkretne osoby do dat. I wybieramy właśnie wspomniane daty. A mianowicie widzimy, że spotkania te są zajęte, więc zgłaszamy się na tę. To jest nasza pierwsza propozycja terminu i to jest nasza druga propozycja terminu. Możemy też zgłosić trzecią propozycję. Jeśli jest już tak, jak chcemy, żeby było, możemy kliknąć Save i nie ma problemu, żeby do tego, i wtedy już zostaliśmy zgłoszeni na mowę. Nie ma problemu, żeby takie zgłoszenie edytować. Ok, wracamy do Open Curriculum, czyli do realizacji ścieżki. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o wybór i realizację ścieżki. Pamiętaj, że jeśli jeszcze w ogóle nie wiesz, o co chodzi, nie masz wybranej ścieżki, tym prędzej zapytaj mentora. I wtedy on ci to wszystko wyjaśni i wybierzecie ścieżkę edukacyjną. Jeśli nie masz mentora, no to czym prędzej zgłoś się do menadżera do spraw mentoringu naszego klubu. Jeszcze jeden element, który chciałem wspomnieć, a mianowicie zakończenie danego poziomu. Jak widzisz, na razie tutaj jest niedostępny przycisk, a tutaj już jest obejrzenie certyfikatu. Chodzi o to, że żeby zakończyć dany poziom, musi on zostać zgłoszony do wiceprezesa do spraw edukacji. Będzie to możliwe, jeśli zrealizujemy wszystkie projekty wymagane z danego poziomu. Jeśli zakończymy te wszystkie poziomy i klikniemy tutaj też Launch, będzie on wysłany do zgłoszenia do wiceprezesa do spraw edukacji i jeśli on to zaakceptuje, to przejrzy, jakby potwierdzi, że wykonaliście faktycznie te projekty Dostaniecie dostęp do kolejnego poziomu. A więc właśnie, wszystko odpowiedziane. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tego zagadnienia albo innych jakichś elementów, których chcecie się dowiedzieć na temat Toastmasters.org, czy na EasySpeaku, czy jeszcze czegoś, zgłaszajcie się do zarządu. Na pewno postaramy się na wszystkie pytania odpowiedzieć. Super, dzięki wielkie za uwagę, cześć.